Witam serdecznie, Paweł Czyż, wiceprezes Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin oraz radny Rady Powiatu w Gołdapi. Proszę Państwa, zbliża się szczególny dzień. Zbliża się święto Wszystkich Świętych oraz Dzień Zaduszny. Warto, żebyśmy pamiętali o wielu osobach, szczególnie o bohaterach polskich. Mamy wiele mogił zapomnianych, również żołnierzy z września 1939 roku, żołnierzy Polskiego Państwa Podziemnego. Warto, żebyśmy o nich pamiętali i w te listopadowe święta zapalili im znicz pamięci. Zachęcam do tego wszystkich Państwa, żeby w tym roku taką inicjatywę podjąć. Pamiętajmy o tych, co odeszli.